No i witam cię serdecznie, braciak. Przyciągnęła cię ciekawość, w co zainwestuję swoje drobniaki w nadchodzącym roku. W sensie w-, już w tym roku. Ano plan już jest na styczeń i dlaczego jest na styczeń? Wszystko ci wyjaśnię, braciak. Ale zacznijmy od tego, o czym mówią no praktycznie wszyscy pseudoinwestorzy, tak? Inwestorzy z podziemia, tak? Robiący potężny pitos. No, najczęściej na głupolach, tak? Bo wam mówią, że macie kupić i oni, no, a będę się rozwodził. Kata nie zbawia. Chodzi o to, że wszyscy spekulują na temat skrzyneczek. No bo jak wiadomo, jest coś takiego jak Prime Drop, bla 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 bla. No i zazwyczaj Volvo robi tak, że najstarszą pulę, możecie sobie tu, możecie sobie przeczytać, o czym jest Prime Drop, macie tutaj C S G O Database i sobie wszystko przeczytać. Nie będę wam tłumaczył. Po coś was uczyli liczyć w tej szkole, tak? Czytać. Kontynuując, zazwyczaj jest tak, że Volvo usuwa najstarszą skrzyneczkę z puli i za nią wrzuca nową, nie? No bo dawno nie było w ogóle skrzyneczki nowej, która... No bo ostatnio do armuru, ale o armorkach też sobie pogadamy. No i jest ten Fracture Case, skrzynia załamania nerwowego, ja tak na nią mówię. C S-owego załamania nerwowego. No i ona jest dwa tysiące dwadzieścia, tak? Reszta jest dwa dwa, dwa dwa, dwa trzy, dwa cztery. No i wszyscy mówią, większość mówi, większość, nie wrzucajmy wszystkich do jednego wora, tak jak z ludźmi, że no następna jest do odpalenia właśnie ona. Pokładają swoje pieniążki, tak? Inwestują w tą skrzyneczkę, bo na pewno wyleci, no braciak. Pierwszy przykład z brzegu. Ostatnio Snakebite wyleciało, a jest młodszą skrzynką od koleżki, tak? No i dlaczego tak wyszło? No jak to dlaczego? Jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, braciak, zobacz. C S G O Case Tracker. Masz tu to i na bieżąco jest liczona ilość otwieranych skrzyneczek. Weźmy sobie monthly. Monthly. No i na przestrzeni ostatniego miesiąca skrzynia załamania milion siedemset. Skrzynia Recoil Case, ta została otwiera, była otwierana milion pięćset. No i dlaczego Volvo miałoby usuwać coś, co daje pieniądz, tak? I inny miesiąc. September również trzysta, dwa dziewięćset. Pan August. Popraweczki wtedy piszą nygusy, które w szkole nie zdają. trzy, dwa osiemset. No i chłopak. I co ja bym zrobił w takim wypadku? Załamania mam kupione, bo sobie już skupowałem wcześniej, jak było poniżej złotóweczki i nadal coś tam sobie do, do, będę dokupywał i dokupuję. Skrzynia odrzutu zero dziewięćdziesiąt pięć grosza, groszy. Też sobie nieco skupuję, no ale nie skupuj, braciak, na ryneczku Steama, bo to nie ma sensu. Chodzisz sobie na PIRATESWAP. Z moim kodzikiem masz plus trzydzieści pięć procent do, do wpłaty, masz reflink w opisie. I zobacz, jakie tu są tanie skrzyneczki, patrz. zero siedemdziesiąt osiem Recoil Case. Na ryneczku Steam zero dziewięćdziesiąt pięć. Co jest najlepsze? Wpłacisz stówę, wpłacając stówę z moim kodzikiem, masz dodatkowe trzydzieści pięć ziko. Czyli ponad czterdzieści skrzynek, czterdzieści cztery skrzyneczki, jakoś tak wychodzi, nie? Czyli masz sto czterdzieści cztery skrzyneczki, a za stówkę na ryneczku Lidla, no masz stówkę, nie? O, pyli się, pyli się, braciak. Oprócz tego tutaj masz oczywiście, ja już zebrałem wszystkie bonusy, na stroneczce masz bonusiki, także za pierwszą transakcję, jakbyś wykonał transakcję na cztery stówy, to masz czterdzieści ziko dodatkowo, nie? Jak wpłacisz cztery stówki i dostaniesz z moim kodem plus trzydzieści pięć, to masz tak naprawdę pięćset czterdzieści złotych, plus jak wydasz od razu wszystko, kupisz za to skrzyneczki, masz czterdzieści złotych, czyli masz pięćset osiemdziesiąt, powiedzmy prawie sześć stóweczek masz, braciak. Za sześć stówek to ty możesz tu zwojować świat. Skrzynia załamania nerwowego, złoty dziesięć na ryneczku Steam, Złoty czterdzieści trzy, ta sama sytuacja. Przecież z bonusem do wpłaty, chłopak, to ty tu bank rozbijasz, nie? I ja bym tego nakupił, nakupiłbym tego, bo zaraz się ludzie pokapują. Zrobią to samo, każda skrzynka ma tą samą cenę, to jest najlepsze w tej stronce, nie? Nie ma żadnych wahań i automatycznie przychodzi ci od razu tego do ekwipunku, jak nie ma trade locka, nie? Jak ma trade locka, no to siedzi ci tu. Ja mam te skinki na trade locku, tutaj dwa na konkursy dla was, jedna za wpłaty, także dodatkowo, używając mojego kodu i skupując skrzyneczki na inwestycje na nowy rok, to jeszcze możesz sobie tą memkę wygrać, nie? Bo będzie losowane. Ja P D. No i co, no ja bym ulokował w tym troszeczkę ka- kapitału. Tu ci przykładowo tylko pokażę. Kupię sobie dziesięć skrzyneczek frakczurka. Recoilka też se kupię, bo chcę ci pokazać, braciak, że to przychodzi ekspres. Ekspres, jak ekspres do k. No ale ja będę się skupiał na pewno, żeby te recoile dokupić, tak? Braciaki już mi przygotowują tutaj ofertkę, Radku, zobacz. Chłopaki działają, prężnie działają. Już dostaję ofertki, zobacz, od kumpli, pato, chłopak. Gratulacje mi złożyli na koniec, dzięki. Oni mi gratulują, a ja robię Pitos S. Skrzyneczki już mamy załatwione, to przechodzę do skinków samych w sobie. No to ja główne nadzieje pokładam w tym update'cie z Armory. I patrz, niebieskie skiny. A K czterdzieści siedem przenikanie, prosto z fabryki, trzydzieści osiem ziko. Tu szczerze wstrzymałbym się, wstrzymałbym się, aż troszeczkę se spadnie, o zobacz. Cały czas utrzymuję te trzy dyszki, a wydaje... O, i tu sobie się ludzie chyba kapnęli, tak jak mówiłem, i poszło w górę. Ja bym się wstrzymał, poczekałbym sobie ciutkę jeszcze czasu. Na pewno po trzydzieści osiem nie kupię. Poczekam, jak poleci w dół, to kupię, jak nie poleci, no to nie kupię, ale to jest niebieski skin. I ja ogólnie swoje nadzieje pokładam w tym, że wszystkie skiny zostaną wymienione, nie tylko ten Deagle. I tak będzie, zobaczysz, chłopak. Chociaż nie jestem pewien co do harmów, ale to też przekonamy się później. Następny niebieski to jest ten uspik, prosto z fabryczki, dwadzieścia cztery ziko. Odpuść kebaba se jednego tygodniowo i se kup takie cztery. Ja tak przynajmniej, ja mówię do siebie cały czas, tak? No i to jest moja perełka, imo. I ja o tym mówiłem już na początku, jak Armory wyszło. Na strumykach nikt mi nie powie, że to podjebany pomysł. <laughs> Kolekcja overkutas, kolekcja overpasik. dwadzieścia pięć ziko, obserwuję go od dłuższego czasu, cały czas utrzymuję się w tej cenie tutaj, gdzieś tu był spadek do osiemnastu, dwudziestu właśnie dwóch i myślę szczerze, żeby kupować po te dwadzieścia pięć ziko. Pamiętajcie o tym, że nie było zazwyczaj od C S dwa co miesiąc była jakaś większa aktualizacja. Teraz w grudniu nie było tej aktualizacji. Według mnie coś szykują i dodają mapę The Cache dodadzą. Ukochana moja mapa, oczywiście, zaraz za Cobblestone'em na Wingmanie. Coś tu szykują i imo wleci skrzyneczka, jakieś skiny do granatów. <laughs> Niepopularna opinia, ale jednak. No i te skinki pójdą w górę, bo wymienią mimo całe. Może nie od razu w tym giga update'cie, o którym mówię, ale wymienią, mówię ci. Oliwko, w ogóle to. Przy ten kałach nie jest ła-, nie jest brzy-, <laughs> nie jest ładny. Przy ten kałach nie jest brzydki. Factory New kosztuje cztery sześćdziesiąt. Przecież to nawet dla beki możesz sobie kupić dwadzieścia takich. Że to jest mniej niż stówka, to jest ujnie pieniądz. I tu też widzę, że poszedł se w górkę teraz. To naprawdę nie jest żaden pieniądz, możesz se stówkę w to władować i imo podskoczy, podskoczy. Jeżeli chodzi o przywieszki, przed chwilą powiedziałem, że przywieszki nie będą wymieniane, ale gdyby były, Masz kałaszki za trzy dychy odlewnie. No jeśli, jeśli chodzi o wlepki, nie? No to pod crafty ten i to już, to już widać, że ludzie tu się kapnęli, że tu będzie. Kapnęli. Widzieli od początku potencjał w tym ci, co siedzą w tych ryneczkach Lidla i dlatego to nie spada, to jest niebieskie. siedem ziko, też bym jakąś stówkę w to wrzucił, w ogieniek, ale oprócz tego zobacz, to ma stary, to ma taki potencjał na diglach i tak dalej, nie? Na takich ciemnych skinach przede wszystkim. Te pioruny, nie? Też jak wyrzucą, a na, w naklejkach naklejki prędzej zmienią już te harmy, bo w naklejkach jest różn-, można naprawdę dużo zmieniać. No zobacz. Piorunek, ja tu jeszcze drugi piorunek. Można takie krawciki ładnie robić na tych ciemnych skinach. Oprócz tego wszystkie z ogniem związane. Zobacz, przecież to jest po złoty czterdzieści, stary. dziewięćdziesiąt sześć groszy. I też, też psi pieniądz, nie? Też na pewno tak zrobię, bo potencjał jest do różnych craftów robionych fajnych. No i tu te z wodą, złoty pięćdziesiąt, patrz. osiemdziesiąt sześć groszy. pięćdziesiąt groszy. Przecież to też jest, ma taki potencjał do budowania krawcików, nie? No głównie ja bym się tym zainteresował. I nie ma co wymyślać. Nie mówię, że zostanie, zostanę milionerem, jak wszystko z tego zrobię. Żadnych majorów bym nie robił. Przecież ten, to, co Valve zrobiło z tymi majorami, wszystko jest na jednym kolanie pisane. Teraz jeszcze tych majorów przecież jest więcej niż w C S G O, to już w ogóle. Jak już miałbym coś kupować, to bym kupował jak na rynku. Jak teraz wyjdzie promocja, poczekasz chwilę, na promocji będą za złoty dziesięć, poczekasz pół roku i będą na rynku za pięćdziesiąt groszy, to może wtedy bym sobie kupił, nie? Nie mogą przecież w nieskończoność robić naklejek na jedno kopyto, nie? Wszystkich, także gdzieś tam wleci w końcu jakiś inny typ tych naklejeczek, tak? No nic, pamiętaj, braciak, o tym moim kodzie trzydzieści pięć do przeładowania. Rozkmin te skrzyneczki, co dzięki ci bardzo, braciak, za oglądanie. Pamiętaj, że to wszystko, co tu opowiedziałem, to jest tylko i wyłącznie to, co ja zrobię, jak ja nie jestem żadną poradnią inwestycyjną. Żebyś mi tu nie przyszedł i na gadu gadu mi nie pisał.